W dwutysięcznym roku pierwszego kwietnia słynny komentator H B O Larry Merchant powiedział: Nie ma mentalności mistrza, nie mogę uwierzyć w to, co właśnie zobaczyłem. Tymi słowami opisał porażkę Ukraińca rezygnującego z dalszej walki. O kim mowa? Vitali Władimirowicz Kliczko, urodzony dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w Białowodskoje w Kirgistanie. Obecnie jest ukraińskim politykiem, ale przede wszystkim to były zawodowy pięściarz, trzykrotny mistrz świata wagi ciężkiej. Posiadał tytuły W B O i W B C. Na czterdzieści pięć zwycięstw, aż czterdzieści jeden zakończył przed czasem, mając tylko dwie porażki. W tej historii jest również polski akcent, bo Albert Sosnowski i Tomasz Adamek walczyli z Kliczko o pas mistrza świata. Natomiast Przemek Saleta jest nielicznym człowiekiem, który wygrał z Kliczko, ale w kickboxingu. Choć sam po latach skromnie tłumaczy, że był trzy lata starszy od niego i nie ma sensu przywiązywać wagi do tego zwycięstwa. Kliczko rozpoczął przygodę z boksem pod okiem trenera Analina Klimanowa, byłego radzieckiego boksera, brązowego medalistę Mistrzostw Świata z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Był on głównym trenerem boksu klubu sportowego C S K Kijów. Kiedy powstała drużyna kickboxingu, Kliczko został jej członkiem. Brał udział zarówno w boksie olimpijskim, kickboxingu, jak i w karate, osiągając znaczne sukcesy we wszystkich sportach walki, w których brał udział. Na podstawie bilansu walk bokserskich sto dziewięćdziesiąt pięć zwycięstw, piętnaście porażek oraz kickbokserskich trzydzieści cztery zwycięstwa i dwie porażki można wywnioskować, że Ukrainiec miażdżył swoich przeciwników, którzy stawali z nim do rywalizacji. Najsłynniejszym filmem z nielicznych porażek, a pierwszej tak bolesnej, jest nagranie z Mistrzostw Europy na turnieju w kickboxingu. Po otrzymaniu precyzyjnego kopnięcia na brodę, Vitali pada na matę i przegrywa przed czasem. Na turniejach bokserskich przegrał z Olgiem Maskajewem, późniejszym zawodowym mistrzem świata organizacji W B C. W finałach przegrywał z odwiecznym rywalem z Rosji Aleksiejem Leżinem. Na wojskowych mistrzostwach świata w dziewięćdziesiątym czwartym roku, na mistrzostwach świata w Berlinie w dziewięćdziesiątym piątym roku, a wygrał z nim dopiero w kickboxingu na wojskowych mistrzostwach świata. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym odbędzie się olimpiada w Atlancie. Faworyt do olimpijskiego złota Vitali Klitschko zostaje złapany na dopingu. Kliczko przyznał się do obecności niedozwolonych środków w swoim organizmie. Tłumaczył, że winę za ten stan ponosił lekarz, który nie do końca świadomie podał mu sterydy na zaleczenie kontuzji nogi. Ostatecznie zostaje zawieszony i wykluczony z kadry narodowej w boksie, tracąc tym szansę na wyjazd na olimpiadę.
Jego miejsce zajął brat Władimir, który wygrał złoto, a ciekawostką jest fakt, że w półfinale pokonał odwiecznego rywala swojego brata, czyli Aleksieja Lezina z Rosji. Po walce z gratulacjami zadzwonił słynny promotor Don King i zaprosił braci Kliczków do siebie. Już na pierwszym spotkaniu King proponował im podpisanie kontraktu. Bracia nie dali się skusić ofercie.
Great to see you guys. Wow. Welcome. Okay. All right. Vladimir, Vladimir. Tomorrow the world.
W końcu Vitali decyduje się na podpisanie kontraktu z niemiecką grupą Universum. W jej barwach walczyli tacy zawodnicy jak Gołowkin, Walujew, Władimir Kliczko czy Dariusz Michalczewski, Aleks Kuziemski i Karolina Łukasik, obecnie Koszewska. Vitali Klitschko zadebiutował na zawodowych ringach szesnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Hamburgu. Jego oponentem był Tony Braham, który został znokautowany już w drugiej odsłonie pojedynku zakontraktowanego na cztery rundy. Dotychczas stoczył dwadzieścia dwie walki, wygrywając wszystkie przed czasem. Otrzymał szansę zadebiutować przed rodzinną publicznością w Kijowie. Była to jego pierwsza i zarazem ostatnia walka w tym mieście. Zdobył pas E B U, wygrywając w pierwszej rundzie. W wieku dwudziestu siedmiu lat Kliczko zdobywa swój pierwszy pas W B O, wygrywając w drugiej rundzie.
Confidence. Klitschko's looking for another one and finds it.
Pierwotnie walka została zakontraktowana z Donovanem Raddockiem, ale z powodu zakażenia wirusem zapalenia wątroby oponent musiał zrezygnować. Na dziesięć dni przed walką na jego miejsce wskoczył Chris Byrd, mając w rekordzie tylko jedną porażkę. Ten sam zawodnik zremisował z Andrzejem Gołotą w walce o pas mistrza świata w dwa tysiące czwartym roku. Mimo że na pojedynek z Kliczko zgodził się z marszu, to nie mógł narzekać na formę, ponieważ przygotowywał się do walki z kimś innym. Chris jest filigramowy, jak na wagę ciężką, mając zaledwie metr osiemdziesiąt wzrostu. W dziewięćdziesiątym drugim roku podczas Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie Chris zdobył srebrny medal w kategorii wagowej do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Kliczko, nie mając żadnych problemów w trakcie walki, prowadził u wszystkich sędziów. Musiałby się wydarzyć koniec świata, aby Ukrainiec przegrał. Jednak niespodziewanie doznaje kontuzji barku i decyduje się zrezygnować z kontynuowania rywalizacji. Jego ówczesny trener namawia Witaliego do walki jedną ręką, bo przeciwnik i tak nie jest w stanie zagrozić, a zostały tylko dwie rundy. Vitali nie dał się przekonać, uznając, że ból jest zbyt duży, aby dalej walczyć. Takim zachowaniem dostarczył amunicji krytykom. Między innymi znany komentator H B O Larry Merchant powiedział: nie ma mentalności mistrza, nie mogę uwierzyć w to, co właśnie zobaczyłem.
Michael Grant, who knocked him down. We didn't see <laughs> anything tonight that looked anything like that. He was never punished in this fight.
Tak więc w dwudziestej ósmej walce Vitali doznaje pierwszej porażki.
Certainly, Chris Byrd deserves credit for being a little bit more aggressive than we saw him
Tymczasem Chris Byrd Sześć miesięcy później stracił pas z bratem Witaliego, Władimirem Kliczko, przegrywając po dwunastu rundach na punkty. Vitali wraca na ring, wygrywając pierwszy raz na punkty. W kolejnych trzech pojedynkach zwycięża przed czasem. W Dortmundzie zwycięzca walki dostanie szansę na starcie z Lennoxem Lewisem. Pojedynek wydawałby się formalnością, ale pamiętając poprzednie wydarzenie z Chrisem Byrdem, w przypadku Kliczki nie można być niczego pewnym. Ciekawostką jest fakt, że Kliczko dowiedział się na kilka godzin przed walką o narodzinach swojej córki. Larry Donalds w tej walce pierwszy raz zaliczył deski w swojej karierze, mimo że wcześniej boksował z samym Riddickiem Bowe, znanym polskim kibicom z walk z Andrzejem Gołotą. Przeciwnik Kliczki padał kilkakrotnie na deski, choć często w sposób nieprzepisowy. Ostatecznie sędzia zakończył pojedynek. Kiedy promotor Kliczki Hans-Peter Kohl poinformował, że kontrakt na walkę z Lennoxem Lewisem został już sporządzony, cały bokserski świat wydał olbrzymi entuzjazm, spodziewając się wielkich grzmotów, jak mawiał klasyk. Choć walka Lennoxa z Kliczko miała się odbyć w grudniu dwa tysiące trzecim roku, odbyła się nieco wcześniej. Ale zanim przejdę do walki, przypomnijmy historię Lennoxa. Rok wcześniej Lennox Lewis w końcu spotkał się z Mike'em Tysonem w ringu i odniósł znaczące zwycięstwo, nokautując Mike'a w ósmej rundzie, sprzedając tym rekordową ilość pay-per-view. Po zwycięstwie z Tysonem zrobił sobie roczną przerwę od boksu, rezygnując z tytułu I B F. Pierwotnie miał przystąpić do obrony pasów z Jonesem, jednak ten nabawił się kontuzji w trakcie treningu, więc w zastępstwie do walki stanął Kliczko, który był w treningu, ponieważ miał wystąpić na tej samej gali z innym przeciwnikiem. Więc Lennox i Kliczko mieli tylko dwa tygodnie na przygotowanie się do swoich walk. Rozpisywano się na łamach sportowych gazet o zarobkach pięściarzy. Lennox miał zarobić siedem milionów dolarów, a Kliczko półtora miliona. Lennox był wyraźnym faworytem cztery do jednego. Prawdopodobnie trzydziestosiedmioletni Lennox Lewis zlekceważył swojego przeciwnika Jonesa, ponieważ podczas ważenia okazało się, że waży najwięcej w swojej karierze, aż sto szesnaście kilo. Walka stała się dynamiczna już od pierwszej rundy i można było być pewnym, że spełni oczekiwania najbardziej wymagających kibiców.
W trzeciej rundzie Lennox piekielnie uderza prawym nad lewą ręką Kliczki, powodując rozcięcie nad lewym okiem. Po tej rundzie lekarz bacznie przyglądał się kontuzji Ukraińca, a narożnik robił wszystko, aby zatamować krwawienie. W piątej odsłonie oko Kliczki wyglądało bardzo źle. W szóstej rundzie Lennox trafia potężnym podbródkowym. Nie wiem, jak to jest możliwe, aby ustać po takim ciosie kogoś tak mocno bijącego jak Lennox. Lekarz ringowy powiedział sędziemu, aby przerwał walkę po szóstej rundzie. Vitali przegrywa przed czasem i jest to już druga porażka z powodu kontuzji. Do momentu przerwania walki Vitali Klitschko prowadził u wszystkich sędziów. Nie wiadomo, jakby zakończyła się walka. A co wy o niej sądzicie?